To jest mój pierwszy dyplom z wyjazdu na Tajwan, na szkolenie. Tylko nie wiem z którego roku, nie pamiętam, ale dawno temu. A, 99, tak. U mistrza, który, Master Ho, to był taki główny mistrz na Tajwanie, który tam parę różnych wielkich firm wylansował, potentatów. Jeden z nich to był na przykład właściciel EVA Air, takiego dużej linii samolotowej azjatyckiej. I on nam pokazywał, w ostatnim dniu szkolenia mieliśmy z nim wycieczkę po Tajwanie, pokazywał nam grobowce, miejsca, które znalazł na grobowce dla największych biznesmenów Tajwanu. I bo tam to było jakby kropka nad i całej konsultacji feng shui, że musieli rodzice spoczywać w odpowiednim miejscu, także trochę tutaj, tu jest jakiś dyplom jeszcze z Kushi Institute, o ten, ale to były bardziej dotyczące, tak, u takiego amerykańskiego specjalisty od feng shui się uczyłam.
To jest 98.
Tak, ale to długo, ja co roku gdzieś jeździłam na szkolenia, także u bardzo wielu ludzi się uczyłam, ale zostałam przy Raymondzie Low, dlatego że wydaje mi się, że to jest najbardziej pragmatyczna, on jest jednym z czterech żyjących mistrzów, mówi się o nim, jakby należy do tej głównej czwórki, ale on ma najbardziej pragmatyczną szkołę i on nie uczy bzdur. I u niego się dowiadujemy, że cała metoda polegająca na domy, dobieranie ludzi do domy wschodnie, zachodnie, to jest bzdura, która była wymyślona po to, żeby zmylić białych naśladowców na początku XX wieku. Więc ja nie rozumiem, dlaczego ci inni mistrzowie dalej tego uczą, bo jak zaczyna się człowiek zastanawiać, to wtedy naprawdę jest, metoda wędrującej gwiazdy działa natychmiast, tak? Szkoła form też bardzo szybko możemy się przekonać, że działa, a ta metoda nie jest kompatybilna z nimi, jest tak jakby zmyłką. Więc, no, ale to tylko drobna część moich dyplomów. Ja myślę, że też jestem chyba jedyną osobą, nie wiem, czy nie w Europie <laughs> Wschodniej, która jest architektem jednocześnie i ma te wszystkie odpowiednie szkolenia za sobą po to, żeby łączyć różne metody razem, bo to jest dopiero projektowanie holistyczne, kiedy wszystkie te dziedziny dotyczące budowania połączymy razem. I to jest przyszłość i to jest także przeszłość Ziemi, bo miałam takie doświadczenia dotyczące cywilizacji Mu w zeszłym roku z jasnowidzami, że tak była nasza Ziemia wymyślona przed, no nie powiem już tysiącami, bo jeszcze dawniej, i taka jest przyszłość Ziemian i tak się buduje w kosmosie. Jest to liczba 9 rządzi wszechświatem, a na dziewiątce opiera się przecież też wędrująca gwiazda i medycyna chińska.
Geomancja to jest to samo co feng shui, tylko dotyczy to bardziej tego, co było znane w Europie. No, radiestezja jest częścią geomancji, biologia budowlana to nauka, która powstała co prawda w Niemczech, ale bazuje na starej wiedzy i na tym, co Niemców czyni szczególnymi i dlaczego dostali plany Wieman przed II wojną światową, bo oni łączyli naukę z dziedzinami wiedzy alternatywnymi i na tym polega ich siła. Niestety Polacy nie mają tej samej siły i to, co ja potrafię robić, nie jest w Polsce doceniane, bo no szczerze ludzie myślę, że nie chcą się zastanowić nad tym wszystkim, jak bardzo przestrzeń, w której mieszkamy, ma na nas wpływ. Tu mamy typowy przykład kultury chińskiej, trochę niepasujący <laughs> naszej polskiej rzeczywistości, ale na pewno fajne jest to, że oni łączą tyle ważnych elementów razem. To jest taki znak przynoszący szczęście ze smokiem. I mamy to, co na przykład dla mnie zawsze jest urzekające, to te węzły chińskie, które są bardzo podobne do celtyckich wzorów, które są przecież nasze europejskie i po prostu ja myślę, że to też ma trochę do czynienia z tego typu ikonologia, z naszą podświadomością i ze znakami, które są sprzyjające, bo stymulują pracę naszej lewej półkuli mózgu. Czerwony kolor to oczywiście szczęście, złoto też. Ten zielony, nie wiem, czy to plastik, czy prawdziwy jadeit, wątpię, czy to jadeit, ale to ma przypominać jadeit i jadeit oczywiście przynosi szczęście i dobrobyt.